Cześć, witajcie bardzo serdecznie w nowym filmie. Tydzień temu zdradziłam już dosyć sporo, więc wiecie, że dzisiaj będzie intensywnie, będzie neonowo, będziemy testować sporo nowości. Moje już dłonie czekają na to, żeby w końcu pojawiło się na nich coś bardzo intensywnego. Niech nadejdzie już lato. To, że pogoda nie do końca chce się dostosowywać, to, że cały maj było praktycznie jesiennie, to nie oznacza, że my musimy się poddać. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka różnych nowości marki Słowianka. Oni w zeszłym miesiącu wypuścili bardzo dużo różnych produktów. Pojawiła się nowa kolekcja z 10 kolorami. Pojawiły się nowe artery, o których już bardzo dużo Wam mówię, ale pojawiło się 7 nowych kolorów, więc chciałabym część z tych nowości Wam dzisiaj zaprezentować, pokazać, żebyście miały szansę dowiedzieć się nieco więcej. Na Instagramie pokazywałam Wam już kolory, które mam z tej najnowszej kolekcji, która nazywa się Waterneon. Przyszły one zapakowane w taką mini arbuzową piniatę, więc sama przesyłka była przeurocza. W środku znajdowało się 5 kolorów z tej najnowszej kolekcji. Kolekcja w sobie ma aż 10 kolorów i dzieli się na te, które mają w sobie czarne drobinki i ja wśród tych kolorów mam właśnie kolor pomarańczowy, żółty oraz kolor taki malinowo-czerwony oraz kolory, które mają w sobie takie drobinki, ale one są połyskujące, opalizujące i przykryte tym neonem, więc one wyglądają trochę jak takie łuski pod wodą. I ja z tych kolorów mam kolor taki malinowy i kolor różowy, więc taką piątkę kolorów możecie na Instagramie obejrzeć dokładniej. Dzisiaj z nich wykorzystamy jeden kolor z tym wykończeniem opalizującym, dlatego że chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda. Nie wiem, czy kamera uchwyci to w takim całym ogólnym widoku stylizacji, ale będą też zdjęcia. Na pewno we wpisie jest sporo zdjęć, więc będziecie mogły sobie zobaczyć, co ten kolor w sobie ma. To jest kolor 297 Pinkie. Za chwilę będziemy go aplikować na wszystkie paznokcie, ale jeszcze chciałabym wrócić najpierw do tego, co pojawi się na pozostałych paznokciach, ponieważ będzie to cieniowanie wykonane arterami. I to jest ta sama zasada, o której pokazywałam Wam cały film 2 czy 3 tygodnie temu. Tutaj Wam go wrzucę i na dole w opisie również. Czyli używamy białego koloru jako tła. Ono sprawia, że kolory będą jeszcze bardziej nasycone i podbite. Później aplikujemy top matowy, który ma za zadanie nam ułatwić przyczepność arterów. Później aplikujemy artery, bo nimi robię cieniowanie i przy użyciu tej gąbeczki do cieniowania. Jeżeli chodzi o artery, mamy 7 nowych kolorów, bo do sprzedaży wszedł zestaw Neon Box, czyli zestaw arterów w wersji neonowej. Ja użyję dzisiaj dwóch z nich, bo mam kolor Neon Yellow oraz Pink, czyli żółty i różowy. To jest akurat najfajniejsze zestawienie, więc fajnie się trafiło, że to są kolory, które najbardziej mi się podobają właśnie z tych neonów. I użyjemy ich jako cieniowania aplikowanego tą gąbeczką. Dlaczego znów o tym mówię? Bo o tym jest cały film, ale gdy publikowałam film, nie był dostępny ani jeden zestaw, a pojawiły się ponownie w sprzedaży, więc jeżeli ktoś z Was chciałby, to te zestawy wróciły do sprzedaży. Jeżeli chcecie więcej posłuchać o tym, jak się pracuje tą gąbeczką i tak dalej, tutaj macie film, zostawiłam Wam link, możecie sobie do niego wrócić. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak cieniuje się tą gąbeczką na paznokciu, bo to jest trochę różnica. Wzornik jednak nie ma dookoła żadnych skórek. Mamy taką swobodę pracy, możemy go odwracać na wszystkie możliwe sposoby. Dziś pokażę Wam, jak cieniować na dłoni, na paznokciach naszych naturalnych. Więc za chwilę to wszystko zobaczycie. Jeżeli chodzi o produkty marki Słowianka, to przypominam Wam, że macie kod lakierow10 i on daje Wam 10% rabatu plus produkt gratis do każdego zamówienia. Dobra, przechodzimy do wykonania stylizacji. Jak widzicie, baza jest już położona, skórki opracowane. O tych wszystkich podstawowych elementach budowy paznokcia, przygotowania paznokcia macie całą serię na playliście Szkolenia Hybryda dla początkujących. A my przechodzimy już do konkretów. Na paznokieć serdeczny i paznokieć środkowy trafia po prostu kolor biały, zwykły, gładki, biały kolor. Natomiast na te trzy paznokcie pozostałe trafia kolor właśnie z tej najnowszej kolekcji, czyli ten kolor z delikatnymi, połyskującymi drobinkami. To jest kolor, który nazywa się Pinkie, ma numer 297 i on ma kolor neonowego, różowego, taki różowiasty bardzo. Bardzo fajnie pasuje do koloru arterów, których za chwilę będziemy używać, dlatego wybrałam właśnie ten. Mam nadzieję, że uda Wam się zobaczyć drobinki, które się w nim znajdują. To są opalizujące drobinki, które się bardzo delikatnie mienią. To jest bardzo subtelny efekt, ale przy paznokciach pomalowanych na opalonej dłoni to bardzo ładnie wygląda, bo to daje takiego rozświetlenia temu paznokciu. Nie jest to brokat, nie jest to coś mocnego, nachalnego, tylko bardzo subtelny efekt, fajny do pokombinowania, po prostu coś innego niż dotychczas.
Więc aplikuję oczywiście zarówno ten biały kolor, jak i ten różowy w dwóch warstwach na wszystkich paznokciach. I w drugim etapie, w kolejnym etapie będziemy aplikować za chwilę artery, ale ja chciałabym, żeby te artery miały dobrą przyczepność, więc w tej chwili albo przemywacie kolor biały cleanerem, albo aplikujecie na niego top, żeby nie było tej lepkiej warstwy. Jeżeli wybieracie top, polecam Wam wybrać matowy, on daje ładniejszą przyczepność arterom. Jeżeli nie macie, może być to top no wipe błyszczący. Ważne, żeby nie było tej lepkiej warstwy. I dopiero w tym momencie będziemy wykonywać cieniowanie. Biorę sobie gąbeczkę, biorę sobie artery, biorę sobie metalową podkładkę, aplikuję artery na gąbeczkę, starając się aplikować kolor, który ma być przy skórkach, na samej górze gąbeczki, zostawiając taki kawałek przerwy, aplikować drugi kolor. I zanim przeniesiecie to na paznokieć, tą gąbeczką musicie rozpracować produkt na płytce, ruszając delikatnie w górę i w dół i tak wklepując produkt. Przez to on wycieniowuje się już na gąbeczce i zobaczcie, w momencie aplikacji na paznokieć wykładziecie już praktycznie gotowe cieniowanie. Jedna warstwa, a Wy macie bardzo intensywne, neonowe i perfekcyjnie wycieniowane paznokcie, więc to są po prostu idealne produkty do cieniowania. Oczywiście możecie wykonać cieniowanie w dwóch warstwach, wtedy będzie jeszcze intensywniej, będzie jeszcze głębszy kolor, ale pierwszą warstwę najpierw należy utwardzić. Artery utwardzamy bardzo mocno, czyli ja utwardzam je 90 sekund, mimo że mam bardzo mocną lampę, to utwardzam sobie 60 sekund, taką minutkę i wtedy wyjmujemy z lampy, dopiero aplikujemy drugą warstwę.
I w momencie wyjęcia z lampy artery nie mają warstwy dyspersyjnej, nie musicie na to kłaść właściwie topu. Natomiast dla mnie top sprawi, że tutaj po prostu powstanie taka tafla gładka i ja koniecznie ten top bym Wam zalecała położyć. On zwiększy trwałość, sprawi, że całość będzie taka bardziej spójna. Artery aplikowane w takich małych elementach zdobienia zostawiam bez przykrywania topem, ale w momencie, gdy kładę je na całą płytkę, ja ten top radziłabym Wam położyć. Natomiast u mnie będzie jeszcze jeden element, bo chciałam... Ogólnie te paznokcie już mi się podobały, one już były takie letnie, one już sprawiały, że chce się żyć, ale stwierdziłam, że fajnie byłoby nadać tutaj jakiś wzór, jakieś zdobienie, jakieś dodatkowe elementy i idealnie sprawdził mi się do tego kolor czarny. To jest też arter, czyli czarny arter i on dodał maksymalnie kontrastu, bo przy tym żółtym i przy tym różowym ten czarny to po prostu taką różnicę kolorów wykazał taki kontrast, że całość była jeszcze bardziej energetyczna. Zdobienie możecie tu stworzyć naprawdę dowolne. Może to być motyw liści, może być to motyw kwiatów, mogą być arbuzy, bo w końcu kolekcja nazywa się Waterneon, więc neonowe arbuzy pasowałyby idealnie. Dowolne inne owoce, mogą to być wzory geometryczne, czyli proste. Możecie dodać tylko jakiś mały motyw. Możecie dodać taką czarną ramkę dookoła paznokcia, to też daje fajny efekt. Naprawdę możecie tutaj stworzyć mnóstwo różnych kompozycji. Właściwie pasuje w tym momencie wszystko. Ja wybrałam sobie jedną z nich, żeby pokazać Wam po prostu moją propozycję, na którą ja dzisiaj miałam ochotę. I po utwardzeniu tego czarnego, ja dopiero teraz aplikuję sobie na wszystkie paznokcie top. Top błyszczący. Dzisiaj mam ochotę na neony w wersji błysku, czyli w takim maksymalnym nasyceniu. Aplikuję sobie top i utwardzam w lampie. W ten sposób powstała nam taka pierwsza chyba na kanale, taka maksymalnie letnia stylizacja, bo dotychczas były faktycznie jakieś przejawy koloru. Na Instagramie wrzucałam Wam kilka takich bardziej intensywnych kolorów, ale w wersji solo. Dzisiaj przyszedł czas na zdobienie. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam przypadnie do gustu, że Wam się spodobała. Oczywiście czekam w komentarzach na Wasze opinie. Jak Wam się podoba zdobienie, jak Wam podobają się nowości, czyli ten nowy kolor, no i te nowe artery neonowe. Wiem, że dużą ilość z Was przekonałam do arterów i widziałam, że jesteście z nich bardzo zadowolone, więc cieszę się bardzo. Ja zawsze Wam powtarzam, ja nic Wam nie wmuszam, ja nie chcę, żeby Was namawiać do czegokolwiek. Kupujecie, co uważacie za słuszne. Poza tym u każdego sprawdzają się jednak inne produkty, ale cieszę się, że spora ilość z Was ma chyba podobny gust pracy, styl pracy do mnie, bo faktycznie artery sprawdziły się u bardzo dużej ilości osób.
No dobra, czekam na Wasze komentarze, polubienia, subskrypcje i zapraszam do następnego odcinka. Mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć jak najszybciej. W tej chwili ja już jestem na ostatnich przygotowaniach ślubnych, więc jeżeli jeszcze zdążyłam coś na zapas nagrać, to pewnie się pojawi, jeżeli nie, to będę Was witać już jako mężatka w kolejnym filmie. Na dzisiaj to jeszcze jest wszystko. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa pa!